Mamy teraz zadanie dotyczące rombu. Romb ma bok o długości sześć centymetrów i jedną z przekątnych o długości osiem centymetrów. Oblicz pole tego rombu. To tak jak w innych zadaniach z geometrii, zaczniemy od rysunku. Narysujemy sobie romb. Jeżeli ten romb to tak mogę powiedzieć kopnięty kwadrat. No, załóżmy, że to mniej więcej tak będzie wyglądać. I teraz tak, wiemy, że romb ma, co on tam ma? Bok sześć centymetrów. Jeżeli tu jest sześć centymetrów, to i tutaj będzie sześć centymetrów. Jedną z przekątnych ma długości osiem centymetrów. Jeżeli narysujemy tutaj jedną przekątną, tutaj drugą, no nie wiemy, która, załóżmy, że ta dłuższa ma osiem centymetrów, to jak ona w całości ma osiem centymetrów, to tutaj byśmy mieli cztery centymetry i z tej strony też mielibyśmy cztery centymetry. Ponieważ wiemy, że przekątne w rombie dzielą się na połowę i przecinają się pod kątem prostym, to tutaj nam powstanie trójkąt prostokątny. I tutaj mogę wstawić sobie jakiś odcinek x i tutaj też będzie odcinek x. A zatem wyliczymy sobie długość tego odcinka x. Po co nam jest to potrzebne? Ponieważ mamy policzyć pole rombu, a wzór na pole rombu jest E razy F przez dwa, gdzie E i F to są przekątne. No jedną przekątną mamy daną, załóżmy, że E jest równe osiem centymetrów, a ta nasza przekątna F wtedy to będą te dwa x, bo ona się będzie składać z tych dwóch odcinków. No to najpierw z twierdzenia Pitagorasa policzymy sobie x. X do potęgi drugiej dodać, tu już w skrócie napiszę cztery do drugiej równa się sześć do potęgi drugiej. Czyli dodajemy przyprostokątne do kwadratu jest równe kwadratowi przeciwprostokątnemu. X do drugiej dodać cztery do drugiej to jest szesnaście, sześć do potęgi drugiej, sześć razy sześć, trzydzieści sześć. A zatem x do drugiej równa się trzydzieści sześć, przenoszę szesnaście minus szesnaście, x do drugiej równa się dwadzieścia, czyli x będzie pierwiastek z dwudziestu. Ten pierwiastek z dwudziestu ja sobie mogę rozpisać, że to jest cztery razy pięć, a zatem dwa pierwiastki z pięciu. Oczywiście ja tutaj napiszę, że ten x to są dwa pierwiastki z pięciu, ale czego? Pamiętam o jednostce centymetrach.
Teraz moja przekątna F ma być równa dwa x, czyli dwa razy dwa pierwiastki z pięciu centymetrów. To zatem to F będzie dwa razy dwa, cztery pierwiastki z pięciu centymetrów. No to zmienię może kolor, żeby nie pomylić. Pole wstawimy do tego wzoru E, czyli osiem centymetrów razy F, to mamy tutaj cztery pierwiastki z pięciu centymetrów. No i oczywiście dzielimy przez dwa, zgodnie z wzorem. Dwójka z czwórką się skróci. osiem razy dwa mamy szesnaście pierwiastków z pięciu, centymetr razy centymetr, centymetrów kwadratowych. I w ten sposób policzyliśmy pole rombu. Czyli napiszemy pole rombu wynosi szesnaście pierwiastków z pięciu centymetrów kwadratowych.